Sechste Gebot.
Przypatrzmy się szóstemu przykazaniu.
Du sollst nicht töten, das ist doch unmöglich.
To prawo nie może być przecież zniesione przez międzynarodową wspólnotę.
Kann doch nicht international aufgehoben sein.
To niemożliwe.
Familienkrise bei den Vereinigten Nationen.
Kryzys rodziny Narodów Zjednoczonych.
Wer schreibt denn das?
Kto o tym pisze?
Der Familienforschungsrat veröffentlichte kürzlich eine Aufsatzsammlung mit dem Titel 50 Jahre nach der Erklärung der Menschenrechte.
Rada Rodziny opublikowała niedawno zbiór opracowań pod tytułem 50 lat po Deklaracji Praw Człowieka. Sprawozdanie Narodów Zjednoczonych o prawach człowieka. W książce tej ponad 2 tuziny ekspertów opowiada się zdecydowanie przeciw najnowszej polityce społecznej ONZ wobec kobiet, aborcji i praw dziecka.
Der UN-Bericht über Menschenrechte, in dem das Buch wenden sich rund 2 Dutzend Experten entschieden gegen die jüngste Sozialpolitik der UN hinsichtlich Frauen, Abtreibung und Kinderrechten. Sie schreiben ganz deutlich darüber.
Wydawca Teresa Wagner twierdzi, że ogólna Deklaracja Praw Człowieka Narodów Zjednoczonych stała się narzędziem do promocji aborcji, homoseksualizmu, eutanazji i innych destrukcyjnych rzeczy.
Herausgeberin Theresa Wagner beklagt, dass die allgemeine Menschenrechtserklärung der UN ein Werkzeug geworden ist, um Abtreibung, Homosexualität, Euthanasia und andere destruktive Dinge zu fördern. Hier sagt die Bibel, ach, den haben wir nicht ins Deutsche übersetzt. Wir haben das Mist.
A co mówi Biblia?
Naja, ist nicht so schlimm.
Przeczytajmy z Ewangelii Mateusza, pierwszy rozdział, 23 werset.
Matthäus 1, Vers 23. Eine Jungfrau wird ein Kind gebären.
Oto panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel, co się wykłada Bóg z nami.
Und sie wird einen Sohn haben und sie werden seinen Namen Immanuel nennen, was übersetzt ist Gott mit uns. Gut. Was sagt die Bibel? Wird sie in der, wie sagt man da, in der Bärmutter, ist das richtig?
A więc co mówi Biblia?
Was wird sie da haben? Ein Kind.
Co się stało, kiedy Jezus był jeszcze w łonie matki, kiedy ta przyszła do Elżbiety?
Ein Kind. Und sagt die Bibel nicht, als sie kam zu Elisabeth, was passierte da?
Dziecko poruszyło się w jej łonie.
Johannes der Täufer, was hat er gemacht? Er war noch in der Bärmutter, was hat er gemacht?
Dziecko poruszyło się.
Er ist gesprungen. Das Kind, das Kind. Was sagt die UN?
A co mówi ONZ?
Das ist nicht ein Kind, was ist es?
To nie jest dziecko, to jest płód w trzecim miesiącu ciąży.
Ein Fetus. Also ganz einfach, wir machen eine neue Definition, wir nennen es Fetus.
Tak po prostu tworzymy nową definicję.
Und dann darf ich es abtreiben.
Dziecko nazywamy płodem w trzecim miesiącu ciąży i teraz możemy dokonać aborcji.
Darf es ermorden? Darf. Und das ist ein Menschenrecht.
Przecież to morderstwo.
Ich darf das als Menschenrecht machen.
I stało się to prawem człowieka. Zgodnie z prawami człowieka mogę to uczynić.
Darf ein Hospital sich weigern, eine Abtreibung durchzuführen?
Czy szpital może odmówić usunięcia ciąży?
Ja oder nein?
Tak czy nie?
Nein, darf nicht.
Nie może, byłoby to niezgodne z prawami człowieka.
Es ist Menschenrecht. Wir schauen weiter. Gebot und das sechste Gebot, ist es aufgehoben durch internationales Recht, Menschenrecht?
Tak więc, czy szóste i siódme przykazanie nie zostało zniesione prawem międzynarodowym, prawem człowieka? O aborcji. Każda kobieta, niezależnie od wieku czy dochodów, powinna mieć prawo do aborcji za rozsądne pieniądze.
Jeder Frau, ungeachtet von Alter oder Einkommen, sollte das Recht auf eine Abtreibung zu vernünftigen Kosten haben. Es ist ein Menschenrecht.
Jest to prawo człowieka.
Mord ist ein Menschenrecht.
Mord jest prawem człowieka.
Und Perversität ist ein Menschenrecht.
Perwersja jest również prawem człowieka.
Ja powiedziałem w parafii, bo się w politykę nie bawi, tam nigdy na kazaniu nie gadam, ale po fakcie mówię teraz do spowiedzi. Kto głosował na tych, którzy przeciwko życiu występują, bo ciąży na was ekskomunika. Ciąży na was ekskomunika. Za grzech aborcji jest ekskomunika. Wy skoro popieraliście tych, którzy są za nią, macie udział w tym wszystkim. Do spowiedzi mi iść jak chcecie. Zresztą wasza rzecz, nie? Ja mam to powiedzieć, bo odpowiadam za wasze zbawienie i mnie Pan Bóg będzie pytał, coś zrobił jakoś proboszcz, żeby ci ludzie mieli świadomość. Nie? I dlatego też dzisiaj jest ta tendencja, żeby chrześcijaństwo, nie wiem, zmodernizować.